Osiedle bloki, a w środku on. Wtedy jeszcze nie wiedział, co to znaczy trzymać los w swoich rękach. Dzieciak, znałem go, w sumie kto by się spodziewał, że zmieni się o 180 stopni. Robił różne rzeczy, raz coś wychodziło, a raz coś kaleczył, lecz mimo tego zawsze chciał, mówił tak, zrobić coś dobrego, fajnego dla każdego i także dla siebie. Nieraz zapchany nos przez chemię, pseudofetę, choć dobrze wiedział, że mu to nie służy, to i tak nieraz bawił się w brudnej kałuży. No po co iść na skróty, przecież masz dobry cel, swoją drogę. Nagle złapał się za głowę, od razu potem, kiedy usłyszał głosy dosyć, dosyć, obyś dobrze zrobił. A nawet jeśli miałby dopaść mnie życia niesmak, to ci powiem, że nie boję się. Dosyć, dawaj, wake up. To słowa te, które zawsze będą ze mną, jeśli chodzi o życie, to wiesz, to mam różę jedną. A nawet jeśli miałby dopaść mnie życia niesmak, to ci powiem, że nie boję się. Dosyć, dawaj, wake up. To słowa te, które zawsze będą ze mną. Wiem, jak jest, jeśli chcę, co dopaść ciebie ciemno. Nie był głuchy jak pień, gdyż posłuchał serca głosu, uświadomił sobie, że tylko sam sobie może pomóc. Jeśli chodzi o tonację głosów, które słyszał, były na tyle wyraźne, że nie musiał się wsłuchiwać. Teraz dajesz, dawaj, słyszał na porządku dziennym, ano samo nic nie przyjdzie, się nie uda i nie zmieni. Więc przestań wierzyć, w końcu się rozejrzyj, być może to, czego szukasz, jest na wyciągnięcie ręki. A nawet jeśli miałby dopaść mnie życia niesmak, to ci powiem, że nie boję się. Dosyć, dawaj, wake up. To słowa te, które zawsze będą ze mną, jeśli chodzi o życie, to wiesz, to mam różę jedną. A nawet jeśli miałby dopaść mnie życia niesmak, to ci powiem, że nie boję się. Dosyć, dawaj, wake up. To słowa te, które zawsze będą ze mną. Wiem, jak jest, jeśli chcę, co dopaść ciebie ciemność. A nawet jeśli miałby dopaść mnie życia niesmak, to ci powiem, że nie boję się. Dosyć, dawaj, wake up. To słowa te, które zawsze będą ze mną, jeśli chodzi o życie, to wiesz, to mam różę jedną. A nawet jeśli miałby dopaść mnie życia niesmak, to ci powiem, że nie boję się. Dosyć, dawaj, wake up. To słowa te, które zawsze będą ze mną. Wiem, jak jest, jeśli chcę, co dopaść ciebie ciemność. Dosyć, dawaj, wake up. Dosyć, dosyć, dosyć. Dosyć, dawaj, wake up. Dawaj, dawaj, dawaj. Wake up, wake up. Aha. Z2S człowiek. DDW. Ceperiusz, sprawdź to, sprawdź to. Dosyć, dawaj, wake up.
Dosyć, dawaj, wake up, dosyć, dawaj, wake up.
No, dobry kawałek. Dobry kawałek, mordeczko. Elegancko tam poleciałeś, kurwa, szacun. Szacun, szacun, piąteczki zbijam, żółwiki też. Elegancko. No, powiem ci tak. Powiem ci tak, no. Dobrze, dobrze poszło.